Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik z przecudownymi rzeczami od KOBO. KOBO niedawno wypuściło takie nowości z serii WISHING YOU, dobrze mówię? Tak, WISHING YOU. I w tej serii mamy trzy produkty do makijażu twarzy, bo jest bronzer, róż, rozświetlacz, mamy błyszczyki i jest też taka paleta wielofunkcyjna, gdzie macie chyba 4 cienie, jest też mały bronzer, mały róż i mały <laughs> rozświetlacz. Ja się zdecydowałam na trzy rzeczy do makijażu twarzy, bo mam właśnie bronzer, róż, rozświetlacz, paletę z takiej troszeczkę innej serii, ale to też jest nowość, no i błyszczyk z tej serii WISHING YOU. To skoro już tam Wam mignęłam błyszczykiem, proszę, błyszczyk wygląda tak, kolory mamy 4. Tutaj jest jedna z rzeczy do makijażu twarzy. One wszystkie wyglądają tak samo, wyglądają przepięknie, wyglądają jak kosmetyki takie, wiecie, super luksusowe. Tylko problem jest z nimi taki, że trudno rozróżnić. Wiecie, jak tak patrzycie na te opakowania, no to co jest bronzerem, co różem, co rozświetlaczem. No więc po kolei, słuchajcie, tu mam w dłoniach wyjątkowo lekki róż. O, mam wyjątkowo lekki róż, który wygląda tak. Generalnie fajny kolor, ostatnio dość rzadko spotykany. Bardzo ładny kolor. No i zobaczcie, przyjrzyjcie się jeszcze temu kosmetykowi. No czy to nie jest piękne, tak żeby wam mi nie świecić. Jest śliczny. Ta paleta wielofunkcyjna, gdzie są trzy rzeczy do twarzy i te cienie, jest dokładnie w tym samym klimacie, w sensie kolorystycznie, no i ma też podobną grafikę, taki, wiecie, taki brokacik, takie złoto tutaj u dołu, więc wygląda tak samo. Tu to był róż, tutaj co ja wzięłam? Aksamitnie gładki bronzer. <laughs> Bronzer wygląda tak, bardzo przyjemny. Zobaczcie, no generalnie jeśli chodzi o estetykę, to wszystkie te rzeczy wyglądają tak samo i to jest rozświetlacz, który prezentuje się tak. O, mamy coś takiego. Są pojedyncze kolory, nie ma jakichś tam, nie ma wyboru kolorystycznego. No i ta paleta, o której Wam wspomniałam, taka jakby też nowość, ale z innej serii, tak wiecie, i troszkę inaczej wygląda. O, tutaj też mamy kilka opcji kolorystycznych. Tę, którą ja mam, to jest Natural Glam i to jest taka z liliowym cieniem. O, wygląda to tak. Kolory, które podkreślą Twoją wyjątkowość. Tutaj mamy takie hasełko. Na wieczku nie ma, jak widzicie, lusterka, tylko właśnie mamy to hasło i taką czarną opraweczkę. O, tak się przedstawiają kolory. Ok. Oczywiście będzie makijaż tymi rzeczami, będą swatche. No i jeszcze oczywiście na wstępie, jeżeli weszliście dopiero na mój kanał, albo byliście już, ale nie zdążyliście tego zrobić, to bardzo proszę o subskrypcję, bardzo proszę o paluchy w górę, bardzo proszę o komentarz pod tym filmem, bo jak wiecie, to pomaga rozwijać kanał. Oczywiście za to wszystko z góry dziękuję. Mam nadzieję, że będzie Wam się miło oglądało i zapraszam Was na pierwsze wrażenie z tymi cudnymi nowościami od KOBO. Makijaż twarzy wstępnie już mam ogarnięty, to znaczy mam tak, mam bazę, podkład, no korektor i wszystko to przypudrowałam, no czyli czas zająć się bronzerem. Bronzerem, o, one wszystkie, tak jak widzieliście, wyglądają tak samo, bronzer, róż, rozświetlacz, natomiast od razu Wam zrobię swatch. Bronzer jest ciepły, Jeżeli obserwujecie mój Instagram, to wrzucałam tam swatche, robiłam Wam swatche, ale na wszelki wypadek jeszcze raz, bo ktoś Instagrama może nie mieć. <laughs> Zrozumiała sprawa. Więc o, proszę bardzo. Wygląda tak. Jest raczej ciepły, natomiast nie jest to taki, wiecie, żółtawo-pomarańczowo-rdzawy kolor, tylko raczej taka czekoladka, o. Ciepława czekoladka, taka powiedziałabym ładna i raczej uniwersalna, o. Jeszcze raz Wam może pokażę to opakowanie, bo jest po prostu, jest śliczne. Naprawdę wygląda to jak taki kosmetyk wysokopółkowy. Bardzo eleganckie. W sumie szkoda, że ta paletka też tak nie wygląda. No ale bronzer, róż, rozświetlacz zrobione są przepięknie. Kolor bardzo ładny. Powiedziałabym tak, że nawet bardziej mi się podoba na skórze tutaj na twarzy niż na swatchu albo w opakowaniu. Ładnie wygląda. No myślę, że kolor będzie fajny i dla bladziochów, dlatego że jak tak, wiecie, mniej nabiorę troszkę na pędzelek i tak nałożę taką pierwszą warstwę, to on jest dość delikatny, więc spokojnie możecie go sobie nakładać, jeśli macie taką bladziutką porcelanową cerę. No jeżeli macie troszkę ciemniejszą, można sobie, jak widać, o, dołożyć. I efekt też jest widoczny. Troszkę na boki nosa sobie dołożę. Proszę, bronzer. No wydaje mi się, że bardzo ładny. Taki kolor, wiecie, kolor powiedziałabym, że bezpieczny i raczej dla wszystkich, tak jak mówię, dla bladziochów na pewno tak. Dla nieco ciemniejszych cer, no takich jak moja. W sumie trudno powiedzieć, żeby moja cera była jakąś ciemną, ale wiecie, no nie taka porcelanowa może, o, nie taka typowo bladzioszkowa. Więc dla bladziochów jak najbardziej tak i dla nieco ciemniejszych cer również na tak. Po prostu można sobie dozować ten bronzer i bardzo ładnie na skórze wygląda. No i to jest taka, to nie jest może taki super mat mat, tylko o, tylko taka satynka. Ładnie wygląda. Róż. Róż, jak widzieliście, jest pomarańczowy. Róż jest taki, o. Jeśli, oczywiście opakowanie to samo, ale chcę powiedzieć, że kolor był tylko jeden, no przynajmniej w drogerii Naturze, w której ja to kupowałam, był tylko jeden kolor. Nie wiem, może gdzieś są jakieś inne, <laughs> nie mam pojęcia. U mnie był tylko ten jeden, ale tak podejrzewam, że w ogóle w kolekcji jest tylko jeden, bo tutaj nie ma, wiecie, ani żadnej nazwy, żadnego numeru, czyli zakładam, że po prostu mam taki pojedynczy kolor i to jest taki ładny, ładny pomarańczowy odcień.
Wydawało mi się, że on był matowy. Właśnie, i zrobiłam Wam swatcha, w sensie teraz, bo zrobiłam na Instagramie, ale muszę tutaj dołożyć, żeby było... O, zobaczcie, tak wygląda róż. No taka pomarańczka. I róż też nie jest matem, tylko właśnie taką lekko połyskującą satynką. Właściwie tak powiedziałam lekko, może to wcale nie jest za lekko. Tak czy inaczej, nie jest to mat. O. Bardzo ładny kolor. To jest śliczny kolor, wiecie, do makijaży z zieleniami, z brązami, no z wszystkim tym, co ciepłe. O. Śliczny kolorek. No i trzeci z tych kosmetyków do twarzy, czyli rozświetlacz. Bronzer i rozświetlacz też nie mają żadnych numerków, czyli podejrzewam, że ta seria składa się, wiecie, z pojedynczych kosmetyków, w sensie mamy jeden kolor bronzera, różu i rozświetlacza. Rozświetlacz wygląda tak, jest przepiękny w ogóle. Może nie, wiecie, jak się patrzy tak w opakowaniu, to może nie robi efektu wow, ale na skórze efekt wow jak najbardziej robi. Zobaczcie. To jest, powiedziałam, że to jest taka złota brzoskwinka. Jest śliczny po prostu. No i nakładam na, zaraz, pędzelek tu. <laughs> Nakładam na policzki. Trochę chyba przedobrzyłam. Tym bardziej, że ten róż też nie jest matem, tylko właśnie jest błyszczący, więc sobie troszeczkę rozetrę pędzlem do pudru, ale o, kolor wygląda tak. Tafla połysku, bardzo ładna, intensywna. No zdecydowanie dla osób lubiących glow w makijażu. Proszę bardzo. Nie ma nic nowego do brwi, więc brwi robię poza kamerą, nałożę też bazę, przypudruję i bierzemy się za paletkę cieni. No jestem, troszkę się do Was przysunęłam. No i zabieramy się za cienie. Zrobiłam Wam też swatche poza kamerą i zrobiłam w ten sposób. Tutaj są trzy maty, czyli ten jaśniutki, może go nie widać, ale on tu jest, <laughs> jasnocielisty. Tutaj mamy dwa brąziaki, taka kawa z mlekiem, ciepła i coś takiego bardziej czekoladowego, głębokiego, ciemniejszy brąz. No i tutaj są trzy błyskotki, taki brąziak, coś brzoskwiniowego i kolor, no taki różo, w zasadzie różowy, różowy, ale w zależności jak padnie światło, to też jest w nim troszeczkę brzoskwini. Zabieram się za przypudrowanie powieki. Używam oczywiście tego najjaśniejszego, czyli tego, którego nie widać. <laughs> Nakładam go na załamanie. No i tutaj wiecie, szaleństwa kolorystycznego nie będzie, no bo po prostu jasnocielisty, jasnocielisty cień. Na załamanie najpierw nałożę ten kolor, to jest ten jaśniejszy brąziak, taki tak kawa z mlekiem.
No i może tak, na centralną część powieki korci mnie, żeby nałożyć ten różowy kolor. On za bardzo mi teraz do różu nie będzie pasował, no bo róż, jak widzieliście, jest taki pomarańczowy, ale to nic. Bardzo chcę przetestować ten kolor i po prostu go nałożymy. Zobaczymy, jak wygląda na powiekach. To, że tam trochę nie będzie coś grało kolorystycznie, to nic, to jest pierwsze wrażenie, po prostu przyglądamy się kosmetykom. Zobaczmy, jak wygląda ten różowy. O, bardzo ładnie wygląda. No i może nawet nie, jakoś tak nie razi kolorystycznie, jak uważacie. Chyba nie jest źle. Na wewnętrzny kącik nałożę ten kolor, czyli... Który to jest? O, to jest ta perełka. Na wewnętrzny kącik, w sensie na wewnętrzną część górnej powieki. O, tutaj na ten nieumalowany fragment, bo tak sobie myślę, że na wewnętrzny kącik i pod łuk brwiowy poleci rozświetlacz. A na zewnętrzny kącik oczywiście nałożę najciemniejszy cień z palety, czyli ten. To jest ta czekoladka. W ogóle bardzo miękkie są te cienie. Delikatnie się dotknie pędzlem, zobaczcie. O. No i widać, że tak się kruszą. Nie wiem, może kruszą to złe słowo, źle zabrzmi, ale wiecie, no są takie bardzo mięciutkie, że jak dotkniecie pędzlem, to zaraz widać, że coś tam było grzebane, więc takie poddatne są niezwykle. Znaczy może to też jest plus, bo cienie mięciutkie, łatwo się nimi pracuje, łatwo się rozcierają. O. Trzeba sobie po prostu otrzepywać pędzelek i będzie ok. Dołożę sobie odrobinę tego różowego, który nakładałam na centralną część powieki, bo tak mi się troszkę brązem zakrył. A na dolną powiekę, tutaj na ten nieumalowany fragment poleci ten brzoskwiniowy. Śliczny jest ten kolor. On się z takich drobinek składa, dokładnie takie, wiecie, takie iskiereczki, takie płatki. Bardzo ładny. No i na wewnętrzny kącik, tak jak Wam wspominałam, nałożę, tu jest rozświetlacz. One wyglądają wszystkie tak samo, więc wiecie, trzeba się z tyłu wczytać. <laughs> Nałożę ten rozświetlacz, tylko o, taki pędzelek mi się mały przyda. No i podług brwiowy również.
O, tu muszę sobie jeszcze rozetrzeć, teraz zauważyłam. Wezmę pędzelek. Nie nabierałam już żadnego cienia, tylko po prostu samym pędzelkiem, bo tutaj było tak nieładnie, nieroztarte. Może tak, nałożę jeszcze, makijażu oczu nie kończę, bo w zasadzie cienie to już. Makijażu oczu nie kończę. Nałożę sobie przy Was ten błyszczyk. Potem dokończę makijaż oczu i wrócę z podsumowaniem. Wycieram sobie olejek. I pierwsza rzecz. Mamy 4 chyba kolory. Tak? Kolor, który ja mam, to jest 4. Cranberry Frost. Tak, czyli 4 kolory. Cranberry Frost, taki powiedziałabym najciemniejszy, jeśli w ogóle można tak powiedzieć, wiecie. To jest błyszczyk i sam w sobie jest delikatny, ale no jest taki najbardziej wyrazisty może spośród tych wszystkich czterech. Tamte są zdecydowanie jaśniejsze. O. I ten błyszczyk bardzo mi pasował, słuchajcie, do tego koloru. W ogóle błyszczyk jest bardzo ładny i fajną ma też tą stopkę. O. I jeszcze jedna rzecz, tak teraz mi przyszło do głowy, że nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, że przypomina trochę Rare Beauty, prawda? Z tą kuleczką tutaj. Bardzo ładnie te błyszczyki wyglądają. Taki jest dość gęsty, lekko się klei. Całkiem przyjemnie pachnie, jakoś tak słodko. Okay. No i czwóreczka wygląda tak. Zastanawiałam się jeszcze nad takim lodowo-białym, bardzo ładny był i tak chyba go kupię jeszcze, ale no na razie mam tylko ten. W każdym razie bardzo ładny. I nawet mi się podoba, choć to błyszczyk. <laughs> Ok, kończę oczy i robimy podsumowanie. Makijaż skończony. No i słuchajcie, jak Wam się te nowości podobają? Generalnie moim zdaniem są naprawdę śliczne i jeśli chodzi o wzgląd estetyczny, to myślę, że KOBO stanęło tu na wysokości zadania, bo bardzo często kosmetyki wysokopółkowe tak nie wyglądają. Ale słuchajcie, opakowanie opakowaniem jest przepiękne, ale same kosmetyki. Same kosmetyki tak, są mięciutkie, w zasadzie chyba tylko kwestia kolorów, czy Wam się podobają, czy nie, czy Wam odpowiadają. Są mięciutkie, no te do makijażu twarzy to w zasadzie nie wiem, czy w ogóle jest jakaś podstawa, żeby się do czegoś doczepić, no bo po prostu, wiecie, miękko się nimi pracowało, ładnie się rozcierają, no chyba tylko taki możecie mieć dylemat, czy to jest ładny kolor, czy nie. Poza tym jak najbardziej na tak. Paletka cieni. Co do wyglądu, no trochę mniej ładnie, powiedziałabym, ale też nie można powiedzieć, że ona jest brzydka, bo ona wygląda bardzo, bardzo elegancko, powiedziałabym tak klimaty diorowe, o, <laughs> klimaty diorowe.
Jest taką z takiej porządnej tekturki, więc no, wygląda to generalnie porządnie, ładnie, estetycznie. Nie tak pięknie jak rzeczy do makijażu twarzy, o, ale to też nie dokładnie jest może ta sama seria. No w każdym razie wygląda ładnie, a cienie tutaj w zasadzie bez zarzutu. Jeśli chodzi o jakość, to są mięciutkie, przyjemne, bardzo ładnie się nimi pracuje, rozcierają się super. No generalnie pigmentacja, jak widać, też całkiem przyjemna. Nakładałam oczywiście swatche bez bazy, więc nie można im niczego zarzucić. Gdybym się już miała do czegoś przyczepić, no ale to wiecie, to jest takie zawsze, takie moje i takie zawsze, o. <laughs> Gdybym się miała do czegoś przyczepić, no to dlaczego w każdej z tych palet są chyba 4 czy 3 zestawienia kolorystyczne, dlaczego w każdej z tych palet w większości mamy takie brąz, wiecie, one są takie spokojne i takie, no takie o. <laughs> Ja rozumiem, że mają służyć wielu osobom, a generalnie większość z nas może na co dzień się tak malować, czy też lepiej się tak czuje. Natomiast chociaż jedną, wiecie, mogliby zrobić jakąś taką bardziej wariacką kolorystycznie, ale to tylko takie moje widzimisię. Generalnie same kolory są ładne, użytkowe. No w zasadzie myślę, że o to tutaj producentowi chodziło i jakby tu przyczepić się też nie można. Także słuchajcie. A, jeszcze błyszczyk. Wolałabym szminki, <laughs> ale to chyba nie jest jakaś nowość. Natomiast muszę przyznać, że mimo tego, że jest to błyszczyk, to po pierwsze estetycznie jest dopracowany, wygląda to ślicznie. No musicie przyznać, że bardzo ładnie są te rzeczy zrobione. Mamy 4 kolory, takie raczej też delikatne, no ale to zakładam, że też właśnie tak miało być, podobnie jak z cieniami w paletach. Błyszczyki są całkiem przyjemne, jeśli chodzi o konsystencję, w sensie, wiecie, nie sklejają Wam ust, że nie można mówić. Czuć je na ustach, są takie bardzo gęste, coś jak, o takie niemalże olejkowe, coś takiego. Więc no tutaj to już nie wiem, czy lubicie taką konsystencję, czy nie. Nie kleją się tak bardzo. Kwestia raczej też koloru i tego, czy wolicie szminki, czy błyszczyki. Ja mimo tego, że wolę szminki, no wzięłam jeden błyszczyk, ten taki najbardziej, powiedziałabym, kolorowy, no bo coś chciałam do tej kolekcji dołożyć, takiego, wiecie, na usta. Natomiast gdyby były pomadki, zdecydowanie na pewno wybrałabym pomadkę. Także tutaj, no to co lubicie, generalnie sam błyszczyk, jeśli chodzi o konsystencję, ok. Wszystko. Mam nadzieję, że Wam się takie pierwsze wrażenie tymi nowościami od KOBO podobało. Napiszcie oczywiście, czy coś upolowaliście z tej nowej kolekcji. Może tę paletę taką, wiecie, wielofunkcyjną. Napiszcie co i jak. Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam pa, pa, na razie i do zobaczenia.